Delta S M P to nowe S M P, którego jestem współautorem. Teraz pewnie myślicie, że to kolejne S M P, które niczym się nie wyróżnia. Nic bardziej mylnego. Solus siemanko, ja jestem Lestek i na wstępie proszę o łapeczkę, subika oraz komentarz dla zasięgu, aby film trafił do większej liczby osób. Z góry dziękuję. Wracając do tematu, to Delta S M P to prawdopodobnie pierwsze S M P z modami w Polsce. Serwer zawiera mody takie jak Create, Quark, Supplementaries, Biomes O' Plenty oraz wiele innych. Ważną informacją jest to, że serwer nie będzie miał trybu lifesteal, czyli nie będziesz musiał się obawiać o wykluczenie z serwera po utracie wszystkich serc. Teraz pewnie masz pytanie, jak dostać się na serwer? A więc są dwie opcje. Pierwsza to nagranie filmu, w którym się przedstawiasz oraz opowiadasz, czemu chciałbyś się dostać na serwer. A druga opcja to wbijasz na serwer Delty dwa zero i tam tworzysz ticketa, którego wypełniasz według podanego wzoru. Jeżeli jesteś zaciekawiony, zapraszam do opisu filmu. Tam znajdziesz wszystkie potrzebne instrukcje. To co, widzimy się na serwerze?